Dochodzę do T-Rexa i moje pierwsze wrażenia. O kurde. Nienawidzę takich klifów. Taki mamy nocleg, który właśnie puszczamy za dziesięć minut. Kosztował osiem dolarów za noc, albo siedem. Ze śniadaniem na dwie osoby. I płyniemy na Nusa Penida.
Gorąco, bardzo.
Dobra, opuszczamy Gili Tralala i płyniemy na Nusa Penida. Idziemy do portu. Za godzinę mamy prom, który leci najpierw na Bali, płynie na Bali, a z Bali na Nusa Penida. Czekamy w cieniu. Jest godzina jedenasta trzydzieści. Statek miał odpływać do dwunastej trzydzieści, a odpływa o pierwszej, czyli mamy półtorej godziny czekania na statek. Dramat. Pełno ludzi, nie wiadomo, co się dzieje, zero orga- organizacji, tak jak zwykle w Azji. Jesteśmy na statku. Wchodzimy na następną łódź, która jest trochę mała. Płyniemy, jesteśmy cali mokrzy, a dopiero wsiedliśmy na łódkę, dramat.
Telefon mi zalało.
Masakra. Cały mokry plecak, siedzę na mokrym, ludzie są cali mokrzy. Zajebista łódka. Welcome to Indonesia. E, jesteśmy calusieńcy mokrzy, mam cały mokry plecak, dupę przejebane. Dobra, mamy taksówkę za dwadzieścia złotych i jedziemy do hotelu. Dojechaliśmy do naszego hotelu. Zajęło nam to pół godziny. Po drodze była jakaś e, hinduistyczna, hinduistyczne święto. I staliśmy w korku chwilę, ale spoko. Dojechaliśmy, idziemy do, do hotelu. Fajnie to wygląda. Wygląda jak świątynia. Hello.
Hello.
Kurwa, jakie drzwi wyjebane.
Dobra, weszliśmy do naszego pałacu, nie ma tu kompletnie nikogo. Tylko my, nasze dwa, dwa pokoje, łazienki są na zewnątrz. Nawet, nawet mamy pralkę. Eee, śniadanie, mam, o, aneks kuchenny nawet jest, proszę bardzo. Lodóweczka, napiweczko. Pusta. Pusta i brudna trochę, ale spoko. Łazienki są tutaj, pan tam sprząta, nie będę mu przeszkadzał. Eee, wzięliśmy skutery dwa od gościa, który nam wynajął nocleg za sześćdziesiąt tysięcy, czyli za szesnaście złotych za dobę. Także chyba się opłaca. Dobra, idziemy.
Jedziemy na night market!
Dotarliśmy na night market, tam są nasze motorki. Alusia zamawia nam jakieś naleśniki na słodko, a my szukamy czegoś innego jeszcze. Mięso, mięso, nie ma mięsa. Są muchy.
Jest mięso, tylko strach zjedzie.
Makan sini.
Proszę.
Oh ya, ntar ya Mbak. Zamówiliśmy coś, co wygląda jak naleśnik z y, warzywami, z owocami.
To co chce? Zostawał w domu i gotował sobie z programem na menu.
Gorąco, uważaj.
Może być.
Nie widziałem, że coś nie smakuje.
Jak na azjatycki street food, mocne dwa na dziesięć. Żartuję. Dobra. Rasa melon. Nie wiem, co to jest, ale dobra. Jakieś resztki. Dobra.
Kurczak, ale nie pierś na pewno.
Tak? To ja nie chcę resztek. Jak jest pierś, to to zjem bez problemu, ale jak to są kur...
Nie, to nie jest.
Bo wiesz co to jest? To skóra ściągnie dramat.
Wróciliśmy z nocnego marketu, przeszliśmy się po piwko po ulicy gdzieś do jakiegoś sklepu, znaleźliśmy w miarę tanie. W Indonezji piwo jest mega drogie. Zapłaciliśmy za trzy piwa dwadzieścia pięć złotych. Dramat.
Dobra, bo tam jest jeden na drugim wszystko.
Idziemy, idziemy sobie usiąść pić.
Tak, ja tam Martin jeździł na Chorwację.
O. Siódma rano, wstaliśmy, przed domem rośnie koperek. Czekamy na śniadanie jeszcze pięć minut i zbieramy się na przejażdżkę motocyklem. Tam są nasze motory. Jedziemy na południe do Nusa Penidy, na tak zwanego T-Rexa i inne plaże. Zobaczymy, co nam się dzisiaj da, uda zwiedzić.
Jedziemy. Jest siódma, nie mam zegarka, ale jest po siódmej.
Szału nie ma! Może tam coś jest, tu nic nie ma.
Dojechaliśmy na miejsce, na tak zwanego T-Rexa, dwadzieścia dwa kilometry, prawie godzinę czasu. Idziemy. Dochodzę do T-Rexa i moje pierwsze wrażenia. O kurde. Nienawidzę takich klifów. Tak samo było na tym. Widzę ścieżkę. Możemy zejść na dół, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł, że nam nóg nie urwie. Tutaj stoję ja, a tutaj jest przepaść. Najgłupszy pomysł świata, czyli schodzimy w dół. Nogi nam up-, upierdzielił samej dupy. <laughs> Ale przynajmniej się coś dzieje. Nie ma ludzi w ogóle jeszcze, jest ósma dwadzieścia albo trzydzieści już. O kurde, jakie tu... A tutaj takie same klify z lewej strony.
Zajebiście będziemy.
Instagramerzy!
Zasada jest taka, że nie możemy być gorsi od Przyborskiego. Musimy tam zejść.
I weź głowę teraz. <laughs> Nagrywam, jak spadasz.
Tak wyglądam po półgodzinnym staniu i kręceniu dronem, a w zasadzie dziesięciominutowym. Sorry. Robert chce zejść na dół, ja powiedziałem, że nie schodzę, bo to jest bez sensu. Robert się już wraca, zastanowił się. Ze mnie się leje jak z psa.
Co?
Tak to wygląda.
Możemy zejść, ale ja przed chwilą widziałam coś tam wyjść. Żebyśmy szli po
Fajnie się schodzi w dół, ale w, do góry to podejrzewam, że jest męka ból. No nic, zastanowimy się i... Ale bo uciekamy na następną atrakcję. Właśnie najmniej wysportowany członek, członek ekipy powiedział, że schodzimy w dół. Co jest najgłupszym pomysłem na świecie. Ja pierdzie. Masakra. Mi się nie chce schodzić, jak gościu z workiem kokosów schodzi w dół. Chyba się starzeje. Robert zszedł na sam dół. Historyczna chwila. Bo zostanie tam na zawsze. Bo nie wyjdzie do góry, bo nie będzie miał sił. Tam stoi Kaśka. I ogólnie plaża. Tak to wygląda, wejście do góry. Tu są takie łagodne schody. Teraz Robert wyciąga kamerę i będzie opowiadał, jakim to ja jestem ciotą, że nie poszedłem w dół. Ale będziemy się śmiać z niego u samej góry, jak już wyjdzie, jak o ile wyjdzie. Tutaj jakaś ławica ryb. A tutaj Alusia, Alusia rysuje napis, żeby ją ratowali. Ja wyglądam tak, a byłem tylko w połowie.
Ja byłam na wszędzie, na dole i wyszłam do góry.
Ona dała radę i dosyć szybko, za mnie się leje i czekamy na Roberta i na Kaśkę. Zobaczymy, jak będzie Robert wyglądał. Mamy lody dla ochłody.
Odchodzę na emeryturę. Zdobyłem w życiu wszystko, co miałem zdobyć. Koniec, kurwa. Kupcie mi wody, bo nie mam siły wyciągać po.
कुछ कुछ होता है, क्या करूँ हाय, कुछ कुछ होता है। Oh yeah!
Robert bierze prysznic za dwadzieścia tysięcy, za półtorej dolara, bo go tak zgrzało wychodzenie do góry. Dobrze, że byliśmy na ósmą e, piętnaście, to nikogo nie było. Teraz jest multum ludzi, przyjechały wycieczki. Wszyscy chcą sobie zrobić zdjęcie, jest dramat. My mieliśmy wyjątkową chwilę. Dobra, zwiedzony T-Rex, idziemy dalej na, do skuterka i jedziemy na Broken Beach. Mamy jakieś pół godziny drogi, spotkaliśmy Polaków jeszcze.